To nasza rodzina. To mój mąż.
To moja żona.
To moje córki.
A to nasza mama. To nasz kot. Tu jemy. Tu mama robi amciu amciu. Tu mama robi pracu pracu. Tu siusiu kubka i myju myju.
Tu mamy relaks. I tu też mamy relaks. I tu mamy relaks. A tu kompu kompu. A tu pomidory. A tu wredna trawa. A tu wścibska roślina. A tu buju buju.
A to kici kici.
I tu kici kici.